Teraz powiem, jak używać podczas pomiarów, podczas rajdu metromierza i co oznaczają poszczególne wskaźniki, diody itd. Kalibracja służy do wejścia w menu kalibracyjne. Menu służy do wejścia w menu konfiguracji oraz z każdego miejsca pracy metromierza powoduje przywołanie ekranu startowego. Light zmienia jasność podświetlenia wyświetlaczy aż do może całkowitego wygaszenia. Jeżeli metromierz jest całkowicie wygaszony, zapala się dioda run na znak, że pracuje. Kontrolki P1 i P2 dotyczą czujników. Czujnika numer 1, czujnika numer 2. Wygaszona kontrolka znaczy, że czujnik jest nieobsługiwany przez metromierz i jest wyłączony. Czerwona wskazuje, że metromierz chce liczyć z tego czujnika, natomiast na tym czujniku nie ma żadnego sygnału prędkości. W momencie, kiedy ruszycie samochodem, kontrolka zmienia się na niebieski, oznajmiając, że sygnał z czujnika idzie prawidłowo. Gdyby ona zaczęła podczas jazdy migać na czerwono, znaczy to, że czujnik wasz gubi impulsy i wasze wskazania będą niepewne. Zatrzymuje samochód, zmieniła stan na czerwony. Kontrolka GPS również jest dwukolorowa. Czerwony oznacza, że ma wystarczający sygnał do naliczania drogi. Brak koloru oznacza, że GPS jest wyłączony. Niebieski oznacza, że widzi więcej niż 9 satelitów na niebie. Oczywiście niebieski jest pożądany, ale statusem tutaj czerwonej diody GPS-u nie przejmować się, ponieważ to też jest wystarczające. Żeby rozpocząć pomiary z ekranu startowego, naciskam F. Pierwszy parametr, który widzę, to jest droga krótka. Przywołanie czerwonego przycisku kasuje drogę krótką lub przywołuje ją na ekran, gdybyśmy mieli na ekranie ustawiony inny parametr. Kasowanie drogi krótkiej polega na naciśnięciu przycisku F lub zewnętrznego przycisku kasowania.
Jak wywołać pozostałe parametry na ekran? Przyciskam długo F do czasu, aż wyświetlacz zaczyna migać. Następnie kolejne naciśnięcia przycisku F powodują wyświetlanie nowych funkcji. Nacisnąłem raz, widzę napięcie zasilania. Naciskam F, przywołam drogę krótką. Kolejne naciśnięcie skasowałoby tą drogę krótką. Co mamy dalej za napięciem, za parametr? Przyciskam długo F. Naciskam raz, mam napięcie. Naciskam drugi raz, mam prędkość. No, mam bardzo szybki testowy pojazd, więc nieosiągalne dla samochodów chyba sportowych prędkości można symulować. Krótkie naciśnięcie F przeniosłoby mnie do drogi krótkiej, natomiast długie naciśnięcie F do momentu migania ekranu pozwoli mi dalej przeglądać, ponownie przeglądać parametry. 5,28, 5,30 to jest moja droga długa. Do drogi długiej można się dostać również poprzez naciśnięcie dowolnego z tych przycisków, czyli wrócę do drogi krótkiej poprzez naciśnięcie F, a następnie strzałką przeniosę się do drogi długiej. Pierwsze naciśnięcie strzałki przeniosło mnie do drogi długiej. Każde kolejne naciśnięcie będzie tą drogę korygować lub na plus lub minus. Jeszcze raz. Przechodzę przyciskiem F do drogi krótkiej. Strzałką w górę lub w dół mogę przejść do drogi długiej. Tą drogę mogę strzałkami korygować lub skasować. Długo F, aż zacznie migać, nie puszczam przycisku. Skasowałem drogę długą. Jakie jeszcze parametry można zobaczyć? Napięcie widzieliśmy, prędkość, drogę długą. Mam wyłączony GPS i to są wszystkie parametry, jakie można w tej chwili zobaczyć. Gdybym włączył GPS, mogę to szybko zrobić. Długo menu, żeby wyjść do ekranu startowego. Długo menu, żeby wejść do menu.
Przepraszam, to nie to GPS wewnętrzny. Dioda z GPS zapaliła mi się, oznajmiając, że mam sygnał satelitów wystarczający do pracy. Rozpoczynam pomiar. I co mogę zobaczyć w tej chwili? Napięcie, prędkość, kurs, godzinę i drogę długą. Pojawiły się dwa dodatkowe parametry, których dane są pobierane z GPS.